Proszę Państwa, chciałem podziękować za Państwa przybycie. Oczywiście poproszę o zamknięcie tej manifestacji naszego Wojtka, który <laughs> jest formalnym prowadzącym demonstrację, tak, on odpowiada za nas. Parę słów, proszę Państwa, na koniec od siebie. Ja wierzę, że w głowach naszych polityków zaświeci jakaś lampka mądrości. Bowiem my nie żądamy przywilejów dla siebie, jak usiłuje to przewrotnie i dość podle tłumaczyć minister Gowin. My chcemy ochrony dla naszych konsumentów. Kiedy zaczynaliśmy pracę nad ustawą o gospodarce nieruchomościami, o których to pracach mówił pan dyrektor Jędrzejewski, ten rynek inaczej wyglądał. To był rynek niewolny, to był rynek dziki tak naprawdę. W tej chwili mamy całą armię wykształconych, wspaniałych ludzi. Nasze licencje nie są ograniczeniem dla tych, którzy chcą wejść na ten rynek. Wręcz odwrotnie, z rynku nieruchomości uciekają firmy. I nie dlatego, że licencje powodują tę ucieczkę, ale dlatego, że polityka gospodarcza tego rządu, polityka wobec małej przedsiębiorczości, zarzynająca byt małych przedsiębiorstw, ogromne kwoty płacone na ZUS-y, opodatkowanie powoduje, że te firmy padają. Problemem rynku nieruchomości nie są licencje, problemem jest zła gospodarka i zła polityka wobec przedsiębiorczości. Żądamy innych kryteriów dla małych firm rodzinnych niż dla dużych korporacji. Żądamy oddzielenia rysującego się pewnego układu rządowo-bankowego, bo tak to postrzegamy, takiego wspierania się systemu bankowego z władzą w celu monopolizowania tego rynku przez wielkie korporacje i przez banki. Żądamy, jak Państwo zauważyliście, to się pojawiło w naszej petycji, żądamy oddzielenia działalności bankowej od działalności w obrocie nieruchomościami i zarządzania. My widzimy, że niektóre banki już chcą w swoich oddziałach uruchamiać biura obrotu nieruchomościami. Rzecz niedopuszczalna, która zaowocowała potężnym kryzysem w Stanach Zjednoczonych, który rozlał się po całym świecie. Parę milionów Amerykanów utraciło domy w wyniku takiej polityki. W 2011 roku prezydent Obama podpisał ustawę w marcu, w którym zakazał działalności w obrocie nieruchomościami bankom.
Liczymy na to, że władze będą mądre przed rysującym się niebezpieczeństwem na rynku nieruchomości, a nie wtedy, kiedy tysiące Polaków utraci swoje domy. 350 tysięcy ludzi płaci większe kredyty niż warte są ich mieszkania. I ten proces postępuje. Nikt nie jest w stanie w budynku tym, który Państwo widzicie, ująć się za tymi ludźmi. Nie ma tutaj przedstawicieli, którzy by się zajęli tymi sprawami. Ja mam wrażenie, że ci ludzie, którzy tam siedzą, poza opowieściami różnymi, obietnicami, że się zastanowią, że rozpatrzą, w nosie mamy ich zastanawianie się i rozpatrywanie. Mamy głęboko w nosie. My chcemy, żeby załatwiali sprawy, a nie zastanawiali się i rozpatrywali. Mają załatwiać sprawę, bo taki jest ich psi obowiązek. Kiedy nie nauczą się tego, kiedy nie będą potrafili załatwiać tych spraw, to my również w warunkach demokracji pomyślimy o tym, żeby wymieść tych ludzi z tego budynku. Ten budynek też jest for sale.